The power of love is here now. The power of now is here now. The power of you, me, is here to create magic on earth. The power of love is here now. The power of now is here now. The power of you and me is here to create magic on earth.
A jak się czułaś przed?
No teraz się czuję bardzo dobrze, żeby jakby nawet bym powiedziała, uspokajająco to działa.
Bardzo.
No uspokajająco to działa przede wszystkim mi się wydaje, bo jak w całości ten efekt to może będziemy po jakimś czasie.
No bardzo. A ciało jest luźniejsze, lżejsze, bo miałaś ociężałe, jak przyjechałam, byłaś zmęczona.
Tak, no bardzo.
To czy jesteś nadal zmęczona?
No może bym powiedziała, że się lepiej czuję.
No.
Troszeczkę takich niewyjaśnionych spraw i teraz jakby troszeczkę się to wszystko uspokoiło.
Mhm. Czyli dużo na głowie, dużo w trakcie, niedokończonych rzeczy, napięcie i zniknęło na tą chwilę, tak?
Tak, tak, tak jest. I tak, tak. I bardzo dobrze, fajnie, że ten zabieg sobie taki mogłam tutaj uczestniczyć w tym.
Super, super. Dobrze, mama.
Bardzo fajnie, super.
No.
Jest coś pięknego, no i sobie może to kupię w przyszłości.
Take care of you, nurture you all. The power of love is here now. The power of now is here.